Dzisiaj chciałem Państwu przekazać właśnie jedną informację i jedną ciekawostkę. Zacznę od informacji, a ta informacja to jest taka, że udało się porozumieć z trzema gabinetami weterynaryjnymi co do opieki weekendowej i świątecznej, bo to będzie weekendowa i świąteczna. Te gabinety weterynaryjne to Telwet, Medwet i Lovewet. I tu w tym miejscu chciałem serdecznie podziękować weterynarzom, którzy tam pracują. To będzie w sumie pięciu weterynarzy, którzy będą uczestniczyli w tej sprawowaniu tej opieki właśnie. Będą dyżurować przy telefonach. I ta opieka będzie w piątki między godziną dziewiętnastą a dwudziestą trzecią, w sobotę między dziewiętnastą a dwudziestą trzecią i w niedzielę między dziewiętnastą a dwudziestą trzecią i w święta między godziną dziesiątą a piętnastą. Chciałem też podziękować radnym, którzy tutaj są dzisiaj ze mną, ponieważ przez te miesiące, bo to były całe długie miesiące pełne rozmów, spotkań, zakończonych sukcesem przedwczoraj, późnym wieczorem udało się zawrzeć, podpisać umowę z tymi trzema gabinetami weterynaryjnymi. Także cieszę się niezmiernie, że udało się tego dokonać. Mamy też tą obietnicę moją wyborczą teraz w końcu spełnioną. Zaczynamy od piątego września. Umowa obowiązuje oczywiście od pierwszego, od piątego września, bo to jest piątek właśnie, to będzie pierwszy dzień już funkcjonowania tej opieki weterynaryjnej. A ciekawostka, którą chciałem też się z Państwem podzielić, to tu właśnie akurat w parku zaczynamy działania, które mają doprowadzić do introdukcji, bo to tak się fachowo nazywa, wiewiórki do naszego parku. Także y, pojawią się takie specjalne budki, w których wiewiórki będą mieszkały, y, cała różnych y, tych takich, można powiedzieć, towarzyszących y, całej infrastruktury, tak żeby wiewiórki w takim, mam nadzieję, wydaniu dość masowym, podobnie jak jest w Łazienkach w Warszawie albo w wielu innych parkach, y, chociażby na przykład w Londynie, wiewiórki jest cała masa. Od razu powiem, że nie chodzi o wiewiórkę amerykańską, która jest tutaj bardzo, taki można powiedzieć, nawet jako szkodnik występuje, tylko oczywiście naszą rodzimą wiewiórkę europejską. Także zaczynamy tego, tego typu działania. Nie wiem, czy się uda już na, na jesień, na wiosnę na pewno wiewiórka już będzie dość masowo występować w naszym parku.
Dla mieszkańców Koszalina jest to bardzo ważny element, jeżeli chodzi o politykę prozwierzęcą, ponieważ aż sześćdziesiąt procent gospodarstw domowych na terenie Koszalina posiada zwierzęta. W związku z tym bardzo często, jak również do nas, jak i do fundacji, czy do, nawet do miasta zgłaszali się mieszkańcy, prosząc o tą opiekę weterynaryjną, do której dostęp był utrudniony, zwłaszcza po godzinie dziewiętnastej. Jak pan prezydent wspomniał, te negocjacje trwały bardzo długo, ale przyniosły one taki rzeczowy, wymierny efekt, ponieważ okazało się z relacji, z rozmów z, z gabinetami weterynaryjnymi, że ta opieka jest najbardziej potrzebna właśnie od tej godziny dziewiętnastej, ponieważ do godziny dwudziestej drugiej do dwudziestej trzeciej zdarza się najwięcej takich wypadków i zdarzeń, gdzie zwierzęta potrzebują tej pomocy. Jako członkowie Rady do Spraw Zwierząt jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ wiemy, jak ważne to było dla mieszkańców miasta. Do tej pory ta opieka weterynaryjna nie występowała, nie była dla mieszkańców zapewniona. Jest to, można powiedzieć, taki na razie program pilotażowy, który będzie funkcjonował do końca tego roku, ale zobaczymy, jakie przyniesie efekty i mamy nadzieję po prostu, że będzie się ten proces bardziej rozwijał.
To jest bardzo ważny dzień, tak dla wszystkich osób, które się opiekują zwierzakami w Koszalinie, jak i dla właśnie dla obecnej tutaj Nadii, ponieważ to zdecydowanie zwiększy komfort i bezpieczeństwo codziennego funkcjonowania. Nie ma nic gorszego niż bezradność w nocy, kiedy coś się dzieje z psem albo kotem, kiedy trzeba dzwonić na kolejny numer telefonów, błagać lekarzy, żeby przyjęli, albo jeździć do Bobolic, Szczecina i tak dalej. I absolutnie nic nie móc, nic nie móc zrobić. Ja sam to przeżyłem dwa lata temu, kiedy umierał inny piesek starszy, dużo, dużo wróbel, kiedy z żoną byliśmy absolutnie bezradni. Nie mogliśmy ani mu pomóc, ani w żaden sposób ukrócić jego cierpienia. Dlatego cieszę się ogromnie i jestem bardzo wdzięczny panu prezydentowi za tą wytrwałość, za tą determinację, żeby doprowadzić do końca te negocjacje, bo wiem, że one były bardzo trudne, że to jest również trudne zadanie i niełatwa, niełatwa praca ze strony lekarek i lekarzy weterynarii. Wierzę również, że to jest pierwszy krok, że, że kiedy w styczniu będziemy ponownie rozpisywać kolejne, kolejne zapytanie ofertowe, kiedy będziemy bogatsi o doświadczenia tych, tych kilku miesięcy, to le-, gabinetów lekarek, lekarzy weterynarii będzie chętnych więcej i w końcu dojdziemy do tego, na czym nam wszystkim zależy, czyli pełnej, całodobowej opieki weterynaryjnej. Robimy pierwszy krok, bardzo się z tego cieszę, Nadia się również cieszy i myślę, że wszystkie inne zwierzaki w Koszalinie także.
Ja bardzo chciałbym serdecznie podziękować wszystkim lekarzom gabinetom weterynaryjnym, ale również panu prezydentowi za to, że w końcu pierwszy raz w historii Koszalina taka nocna i świąteczna opieka weterynaryjna staje się faktem. Już od przyszłego tygodnia będzie można skorzystać ze specjalnego numeru telefonu który, który będzie łączył państwa, wszystkich potrzebujących z określonym gabinetem weterynaryjnym, bo jak wiecie Państwo, są trzy gabinety, więc, więc one będą działały naprzemiennie według grafiku, które sobie stworzą. Natomiast numer telefonu będzie jeden, taki nazwijmy go alarmowy, dyżurny. On będzie przekierowywał do konkretnego lekarza, do konkretnego gabinetu i tam wszyscy właściciele czworonogów, w tym i ja, w razie potrzeby będziemy, będziemy mogli skorzystać z porady i, i skorzystać z pomocy weterynarzy. Wiem, że to, co osiągnęło miasto Koszalin tym krokiem, nie było łatwe, nie było proste. No, jestem ogromnie wdzięczny wszystkim, którzy brali udział w tych trudnych rozmowach, za to, że to zostało dowiezione do końca, za to, że to się udało i że po wielu, wielu, no w zasadzie pierwszy raz w historii Koszalina będziemy coś takiego mieli. Myślę, że to jest ogromny krok do przodu, ogromne poczucie komfortu dla wszystkich właścicieli zwierząt.
Jesteśmy w bardzo przełomowym momencie, dlatego że od ponad dziesięciu lat nie mieliśmy, nie mogliśmy nic zrobić w tej sprawie. Jako radna poprzedniej kadencji i poprzednich, bo jestem radną od dwa tysiące dziesiątego roku, zwracaliśmy się do pana prezydenta poprzedniego o to, żeby taka opieka była, jak również o cmentarz dla zwierząt. Zawsze była odpowiedź: nie da się, trzeba rozmawiać z przedsiębiorcami. I tutaj mamy dowód na to, że wspólnymi siłami, czyli Rady do Spraw Zwierząt, radnymi, panem prezydentem, można było to zrobić. Oczywiście dyskusja nie była łatwa, ale najważniejszy jest efekt. To jest pierwszy krok, albo następny nawet, w kierunku, żeby poprawić opiekę zwierzolubów nad swoimi pupilami. Sama przeszłam taką sytuację w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy moja kotka nagle po prostu źle się poczuła i nie mogłam znikąd dostać pomocy, oczywiście odeszła. I musiałam ją niestety utylizować wówczas. Następnego kota już pochowałam w Słupsku. Mam nadzieję, że następnym krokiem milowym i to dużym będzie to, że cmentarz dla zwierząt powstanie. Więc tutaj ogromne gratulacje dla Rady do Spraw Zwierząt i dla pana prezydenta za to, że to, co powiedział w kampanii wyborczej, jest realizowane i mam nadzieję, że będzie tego więcej.
To jest opieka doraźna. Nie należy oczekiwać, że podczas tych dyżurów jakieś skomplikowane operacje się będą odbywały albo jakieś bardziej poważne zabiegi, bo ku temu nie będzie, nie będzie możliwości. Dlatego jest potrzebny cały sztab lekarski, asysta i tak dalej, i tak dalej. To jest opieka taka doraźna, która pozwoli uśmierzyć ból i jakby zabezpieczyć pacjenta do, do czasu, kiedy gabinet już będzie w pełni funkcjonalny od rana. Także to obiecałem, że powiem, powiedziałem. Numer telefonu jest jeden. Oczywiście on będzie odbierany w tych trzech gabinetach zgodnie z, z harmonogramem dyżurów, ale on jest jeden, to jest taki telefon, numer matka i są trzy karty, które mają weterynarze u siebie w gabinetach. Ale numer jest jeden, żeby nie robić właśnie zamieszania, także numer będzie jeden. Będziemy go dystrybuować pewnie gdzie się tylko da. Ja go mam tutaj na takiej już infografice. To jest dziewięćdziesiąt cztery siedemset trzydzieści cztery trzydzieści dwa dwadzieścia dwa. Oczywiście od piątku piątego września. Dzisiaj go pokazujemy, ale jeszcze on jeszcze nie, nie, nie działa. E, oczywiście my płacimy, czyli miasto płaci za dyżur lekarza pod telefonem. Lekarz odbiera ten telefon, konsultuje, co się stało, albo udziela takiej tak zwanej teleporady, co, co należy zrobić i, i sprawa jest w ten sposób załatwiana, albo oczywiście umawia się w swoim gabinecie weterynaryjnym i udziela tej pierwszej pomocy, o której wspomniałem, ale za tą pomoc, już taką fizycznie wykonaną, trzeba będzie zapłacić już z własnej kieszeni.